Dobra, trochę smutno, raz. Aha. Mordo, nie mam lekko, wiesz jak jest, przytłacza mnie codzienność. Sam znasz tej porażki sedno, kiedy nie ma nic w portfelu. Mordo, nie tykasz nawet steru. Zobacz, nie potrzeba wiele mieć, może być lekko stówka na rozruch. Zobacz, możesz być jak napchany potwór albo jak maskotka, mordo, pluszem wypychana. Zobacz, jak trzeba zapierdalać, by mieć formę tu siana. Właśnie tak od rana do wieczora, mordo, jest bania tak spompowana stanem zapierdalania. Nie chce ci się kurwa wierzyć, każdy dzień to katorga. Chciałbyś już umrzeć, wyrzucić wszystko z siebie, zamknąć trumnę, wyjebać gdzieś tam, gdzie ludzi nie ma, w stylu w dżunglę. Zobacz, jak wieśnie mają wszyscy tempo, wiesz, nieźle. Rzucam tempo, mordo, tu jak każdy, wiesz, nie strugam siebie z żadnej formy gwiazdy. Nie podjazdy do mnie wyjebane mam, mówiąc skromnie. Sam zacieram dłonie, bo z bólu nie ogarniam tego szumu, który wokół mnie tu krąży. Mordo, nikt przede mną raczej tu powiedzieć więcej nic nie zdąży. Wiesz jak jest, nie jestem sępem, który krąży. Ludzie wątpią, właśnie tak przez to wszystko. Zobacz, kiedyś imię i nazwisko, dzisiaj numer w emblemacie wszystko. Zapierdolam ci właśnie to nazwisko, poprzez ten numerek jesteś tylko kątem jak forma tych serek. Wyjebane mam, mordo, marzy mi się opierdolić jakiś serek na spokojnie, tu kolację i pierdolnąć sobie domu. Telewizji informacje, przytulić se kobietę. Wiesz jak jest, a nie ćpać na miejscu fetę. Zobacz, jak nie jeden zgarnął się za bletę. Właśnie tak, mordo, i przyjebał se dodatek tą tabletę. Zobacz, mordo, przeszło lekko. Wiesz jak jest, dla niektórych to codzienność. Wiem jak może zmiażdżyć ciebie przeszłość, kiedy trafiasz na ulicy ludzi, których nie chcesz tu spotykać. Mordo, trzeba wtedy się z tym stykać. Właśnie tego, czego nie chciałbyś tu widzieć. Tak ponownie mówiąc skromnie, każdy ma tu jakieś dylematy. Wiesz jak jest, nie każdy był doskonały. Zobacz, każdy miał tu swoje wady, brudne ręce, mordo, ja świadomie powolutku pędzę, wiesz jak jest, nie potrzeba mi tu wiele. Pragnę być tylko syty, pragnę, by moja rodzina nie chodziła tutaj głodna i tak, żeby nie urała się tu jak każda skromna ta rodzina. Właśnie marzę lekko mieć troszkę ponad stan. Każdy tak ma, nie jestem inny jak ty, nie jestem inny niczym ona. Zobacz, sprawa wyjaśniona, wiesz jak jest, nie ma tego złego, co na dobre nam nie wyjdzie. Czas pokaże, co tu przyjdzie, wiesz jak jest, a zło niech stąd wyjdzie.